No cześć, tutaj Krakoos i jak widzicie, jestem z powrotem w grze Godlike Burger, gdzie jako kucharz decyduję o życiu lub śmierci moich klientów. Jestem w tej chwili na planecie Taroratia, gdzie mam już troszkę osiągnięć. Natomiast moim kolejnym celem jest planeta Lamtonek. Jedyne, co muszę zrobić w tej chwili, to wypełnić 3 dodatkowe wyzwania. Pierwsze to jest przepracuj dzień z jednym punktem życia. Kolejne, jednemu klientowi rasy Kifker podać pieczonego kifkera. I trzecie, za pomocą autosprzątania usunąć jednego dnia 15 sztuk zwłok. Dlatego wykupiłem sobie autosprzątanie w moich pułapkach, w mojej restauracji. Tutaj mam wykupione, tu wykupione, tutaj mam wykupione. Gdzie jeszcze? Tutaj mam wykupione. Tutaj mam wykupione, także sporo już wykupiłem. Tutaj wykupiłem. Tutaj mam, mogę wykupić. I od razu odnowienie wykupię. Może dorzucę zniszczeń. Ok. Także jest tego sporo. W tych głównych pułapkach mam to wykupione. I w tej chwili się koncentruję na tych dwóch zadaniach. Czyli na Kifkerze. Kifker to jest ta rasa, ten policjant. To jest ten. I co jeszcze? I żeby 15 sztuk zwłok sprzątnąć. Nie będzie to łatwe, ale spróbuję. Czyli podejrzewam, o, akurat są krytycy. Dobra, mam jedno serduszko. A, tutaj automatycznie, dobra. Sprzątanie. Mam jedno serduszko teraz i zacznę kolejny dzień na innej planecie z jednym.
Ostatnie życie. Muszę jednak być bardzo ostrożny. <laughs> To nie jest takie łatwe. Mógłbym to rozdzielić, żeby... Okej, dobra, rozdzielam to. Zdecydowanie rozdzielam to. Czyli pierwszy dzień z jednym sercem gotuję uczciwie wszystkim jedzenie. Natomiast drugi dzień z pełnym życiem koncentruję się na wykańczaniu ich. Ok? Tak to zrobimy. Będę im wrzucał to sos toaletowy. W razie czego przygotuję to. Dwójka chce z pomidorem. O! To z pomidorem przepadło. To jest trójka i czwórka chce z serem. Piątka chce z serem.
Mogę zdalnie kierować. Któryś chce z pomidorem? Tak, siódemka. Dobra, to mam to gotowe. Ósemka chce z... Ósemka, a szóstka chce sama sobie. A ten zdążył uciec. A tak jak mówię, nie koncentruję się teraz na tych pułapkach, tylko na przetrwaniu podczas z jednym zdrowiem. Dwunastka. Wszystkich będzie goniło do toalety. Trzynastka. Z serem. 15 się pojawił. To jest. Potrzebuję. A, jeszcze jest 14. Dobra. 14. Dobra.
16 z cebulą. Pewnie mnie goni. Ale spoko. Trochę było, trochę ryzykowne, ale... Trochę ryzykowne, ale... Nie ma już smażenia. Nie ma. Wynoś się, bo ja potrzebuję tutaj aktywować to. Ciekawe, ilu mi brakuje tych z pułapkami. Tego wyzwania. 66%. Czyli już 2/3 zrobiłem. O mały włos, aby się udało. Czyli 10 zrobiłem, zostało mi 5. Ale już nie mam tylu gości. To muszą być generalnie wszyscy goście w restauracji. Każdy z nich musi być potraktowany pułapką. Będzie dosyć ciężko. Najlepszy jest dzień, kiedy są właśnie protestujący, bo można ich wykorzystać też. Oni są też traktowani jako goście. Dobra, i teraz tak, wyzwanie, tak, przeżyłem jeden dzień. Teraz za pomocą autosprzątania muszę usunąć 15 zwłok. Oczywiście odzyskuję zdrowie. Opłacam rachunki. Dokupuję przeczyszczacza. <clears throat> I teraz... Okej. W tym dniu koncentruję się na... Zapchana kanalizacja. To akurat mi nie pomaga.
Ewentualnie... O, okej. Mogę zostawić tę toaletę zepsutą. Wtedy... Myślałem, że przyjdzie tutaj. No, w sumie to jest dobry, dobry plan. Słuchajcie, zostawię tę zepsutą. Oni muszą iść do tej drugiej toalety. A, nie zdążyłem. O mały włos. Dobra, trójce muszę dać. Nie. Szybko czwórce. O, też. Dobra, niech będzie siódemce. Jeden. Dobra, on idzie.
Nie wiem, jak jest tam z ilością. Okej, to jest. To ma dwa. Okej, zdążyłem. Dziesiątce dam to, wyślę go do toalety. To już jest. Już naprawdę jest nieźle. Tutaj dla jedenastki. Tę toaletę odblokuję. Zbliża się nowa fala. 73%, więc większość już mam zrobione. Jest kwestia tego, żeby żaden gość nie opuścił mojej... O, on idzie tutaj, tu jest zatkana. Dobra, tego wyślę na papierosa. 15. A 14. Też w sumie tego do toalety. O, ten źle poszedł.
Pilnować, żeby ta nie była zatkana, żebyśmy z tej mogli skorzystać. Za daleko było. Tutaj nie ma żadnego. Dobra, 16 muszę coś usmażyć. Dobra, będzie. Au! Źle to wyszło. Dobra, i ten pójdzie. Ten idzie. I teraz ten idzie. Okej. Jest! Haha, ukończyłem zadanie. Jej. Ukończyłem to wredne zadanie. Uff, nie było lekko. Musiałem się sprężyć. No to już, żeby tradycji się stało zadość. Ranga C, ale to nie ma znaczenia, bo ważne jest, że zrobiłem wszystkie wyzwania tutaj z Ramtegu i mogę się udać na kolejną planetę, którą jest Teruvos. Tak, tutaj. Tak. Nie. Jeszcze dalej. Mogę się na Ramtonek udać, tylko potrzebuję 3000 dolarów. A żeby zdobyć 3000 dolarów, no to najlepiej lecieć na przykład na tą planetę. Oni najlepsze mają zamówienia, najwięcej płacą. I tak zrobię w następnym odcinku. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda planeta Ramtonek, gdzie są nowi nowe postaci, te jakieś grzybki i inne, i coś, jakiś gościu z rybą zieloną na głowie, no to zapraszam na kolejny odcinek. Tam będzie to przedstawione. Tymczasem, tak jak mówię, ten odcinek poświęciłem na wykonaniu wcale niełatwych zadań. A tutaj na tej nowej, żeby się przenieść na Karlusland, to już mam dwa zadania zrobione. I tutaj mogę mam jeszcze dwa. Zabij dwóch śpiących klientów w ciągu 20 sekund. Co znaczy śpiących klientów? Kiedy klienci idą spać? Nie wiem. Ciekawe. I nie pozwól żadnemu klientowi wejść do toalety przez jeden dzień. No to też najlepiej to zrobić na jakiejś łatwej planecie. Ale o tym będę myślał później. Na razie zapraszam na kolejny odcinek, w której udaję się na kolejną, nieodkrytą jeszcze planetę Ramtonek. Dzięki za oglądanie dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Krakoos. Trzymajcie się, hej.